Chryste, Tyś życiem, dobrocią i światłem, weselem ziemi, litością niezmierną. Tyś nas wybawił przez krew swą ożywczą od ciosu śmierci. Nasze umysły przenikaj swą łaską, umocnij wiarę wieczystą jasnością, darem nadziei i pełnią miłości. Rozpłomień serca, rozpłomień serca, rozpłomień serca, rozpłomień serca. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Cieszmy się wszyscy potęgą Chrystusa. Cześć niech Mu będzie i hołdy pokorne, ziemi zaś pokój. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedy już słońce powstało, wiara niech ogniem zapłonie. W niebo prowadzi nadzieja. Miłość z Chrystusem niech złączy. Pozostań z nami, Panie, przez cały dzień dzisiejszy. Niech nigdy nie zachodzi nad nami słońce Twojej łaski. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Składamy Ci ten dzień w ofierze. Przyrzekamy unikać wszelkiej nieprawości w myślach i uczynkach. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Spraw, Panie, aby cały ten dzień jaśniał blaskiem Twojej łaski, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Niech Duch Święty kieruje naszymi myślami i słowami, abyśmy zawsze trwali w sprawiedliwości i głosili Twoją chwałę. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Mój Zbawicielu, pozostań ze mną. Oświecaj mnie Twoim światłem. Ty jesteś światłem, które nigdy nie gaśnie, płomieniem, który tli się nieustannie. Oświeć mnie blaskiem tego światła, oświeć mnie blaskiem tego światła. Panie, przyjmij moją szczerą miłość, jaką Ci z serca ofiaruję. Panie, przyjmij moją szczerą miłość, jaką Ci z serca ofiaruję. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Jezu, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Jezu, od blasku Ojca, zmiłuj się nad nami. Jezu, jasności światła wiecznego, zmiłuj się nad nami. Jezu, Królu chwały, zmiłuj się nad nami. Jezu, słońce sprawiedliwości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Jezu, najmilszy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Jezu najmilszy.